Nauczycielka poprosiła, by każde dziecko napisało wypracowanie o swoim ulubionym zwierzęciu. Jasiu oddał kartkę całą zapisaną, ale temat brzmiał Mój królik i jak prawie został masłem. Nauczycielka zapytała.
Jasiu, skąd masło?
Bo go próbowałem pogłaskać, a on tak uciekał, że się prawie ubił.
Lekcja nawet się nie skończyła, a już było wiadomo, że dzień będzie długi. Na matematyce poszło równie kreatywnie. Nauczyciel tłumaczył ułamki i spytał Jasia.
Jeśli masz pizzę i podzielisz ją na cztery równe części, to co dostajesz?
Wkurzoną mamę, bo zjadłem całą pizzę sam.
Po lekcjach Jasiu postanowił spełnić prośbę mamy i załatwić sprawę. Żarówek, oczywiście po swojemu. Mama wysłała Jasia po żarówki. Jasiu wrócił po dwóch godzinach.
Jasiu, gdzie żarówki?
Pani w sklepie powiedziała, że te świecące są tu na wystawie, ale wykręcić nie pozwoliła.
Wracając do szkoły, trafiła się kartkówka z historii. I to był kolejny popis. Na kartkówce z historii padło pytanie.
Kim był Napoleon?
To taki gość, który miał tyle dokumentów, że musiał nosić rękę w kieszeni na piersi.
Po lekcjach Jasiu pojechał autobusem i nawet tam udało mu się zaskoczyć ludzi. Kontroler zapytał Jasia o bilet. Jasiu podał bilet z dwa tysiące dwunastego roku.
To przecież stare.
No, ale jeżdżę tą linią pierwszy raz, odkąd go mam.
Następnego dnia w szkole nauczycielka postanowiła dopilnować dyktanda. Ale Jasiu miał swoje wytłumaczenia. Nauczycielka zapytała.
Dlaczego w dyktandzie napisałeś chłopak zamiast chłopak?
Bo pani mówiła, że cicho w klasie, to nie słyszałem tego o.
Po południu mama przechwyciła zeszyt z uwagą od nauczycielki i zaczęła przesłuchanie. Mama spytała.
Jasiu, dlaczego pani napisała, że jesteś katastrofą na dwóch nogach?
To dobrze. Mogła napisać, że na czterech.
Następnego dnia na angielskim również było twórczo. Nauczycielka angielskiego pyta.
Jak powiesz po angielsku, zupa jest zasłona?
The soup is too much soli, pani, too much.
Po lekcji angielskiego Jasiu wybrał się do apteki, bo miał misję. Ekspedientka zapytała.
Co chcesz kupić?
Maść na pamięć.
Dobrze, a jaką?
Tego nie pamiętam, dlatego przyszłem.
Po aptece przyszła kolej na wizytę u lekarza, bo coś mu dolegało. Doktor bada Jasia i pyta.
A coś cię boli?
Tak, portfel taty, jak zobaczy rachunek.
W domu też nie było lepiej, bo mama sprawdziła zadanie domowe. Mama spytała.
Dlaczego nie zrobiłeś pracy domowej?
Bo kot zjadł zeszyt.
Jasiu, przecież my nie mamy kota.
No właśnie. Dlatego szybko oddałem mu zeszyt i uciekłem.
Następnego dnia na geografii Jasiu znowu trafił w dziesiątkę. Swoim sposobem. Nauczyciel zapytał.
Gdzie leżą Włochy?
Nie wiem pani, ale jak mama gotuje makaron, to wszędzie.
Potem Jasiu poszedł do restauracji, gdzie znów poprosił o coś ciekawego.
Kelner zapytał.
Co podać?
Poproszę coś, co mnie zaskoczy.
Po chwili kelner przynosi rachunek.
Ojej, działa! Mówi Jasiu.
Po powrocie do domu Jasiu bawił się nową klawiaturą, którą dał mu tata. Tata zapytał.
Jasiu, dlaczego usunąłeś klawisz E S C?
Bo uciekanie w grach to tchórzostwo.
Na W F-ie jednak znów zabłysnął swoją logiką. Trener zapytał.
Dlaczego nie biegniesz do bramki?
Bo pani od geografii powiedziała, że musimy mieć więcej kierunków w życiu.
Na polskim również wykazał się wiedzą. Nauczycielka pyta.
Kto przeczytał lekturę?
Jasiu podnosi rękę.
A jaka jest najważniejsza scena?
Ta, co ją pani dziś czytała na lekcji.
Po powrocie do domu mama przeżyła kolejne zaskoczenie, tym razem kulinarne. Mama krzyczy.
Jasiu, dlaczego zjadłeś wszystkie jajka? Bo na opakowaniu pisało proszę nie rozbijać, więc zjadłem całe.
Na fizyce też został legendą klasy. Nauczyciel tłumaczy.
Co spada, gdy coś puścimy?
Oceny, pani, oceny!
Po lekcjach Jasiu poszedł do kina, ale przygotował się na strach. Kasjer zapytał.
Dlaczego kupuje pan dwa bilety?
Jeden dla mnie, drugi, żeby przykryć oczy, jak będzie strasznie.
A wieczorem sąsiad odkrył, że Jasiu znów coś wynalazł. Sąsiad pyta.
Czemu twój patyk jest pomalowany na zielono?
Bo chciałem mieć kij do bejsbola, ale ekologiczny.
I tak minął kolejny dzień w życiu Jasia, pełen logiki, której nikt nie rozumie oraz pomysłów, których nikt nie przewidzi.